Spójrzcie, jakie tu są połacie jagodzin. Przecież tu są ogromne tony tego. I to tak wokół. To jest tylko jeden oddział, a tu jest prawie cały las taki z jagodzinami. Ale te jagódki naprawdę niektóre są duże, dosłownie. Już zjadłem takich trochę, to jak wiśnie dosłownie. W niektórych takich dołkach, gdzie bardziej, bardziej wilgoć trzyma, to są kurczę ogromne te jagody. No już pożarłem sporo. <laughs> Kurde, ale na te kuraski nie mogę dojść. Tu jaka gromadka kureczek. Ale spodziewałem się, że będzie ich więcej. W niektórych miejscach ani jednej nie ma, gdzie dawniej zbierałem. Podgrzybeczek stoi. No wcześniej też mi się trafiały takie pojedyncze, ale tu stoi następny. Ale nie brałem ich. No i nie biorę dalej. Tu widzę, jaki piękny stoi. Dzisiaj tylko kureczki mnie interesują. Chcę zobaczyć to miejsce, czy, czy coś tam się tych kureczek wykluło, czy jak na razie to słabo. No nie widzę. Nie ma za wiele kurek, ale tam wcześniej trochę.
Wcześniej trochę tam mijałem taką mieszaninę świerk z sosną. No wiecie, ile tam podgrzybka, ile miodówek w tym, w tej mieszaninie stoi? Ja ich nie biorę, bo ja dzisiaj głównie kurki tylko. Ale stało ich tam, kurde, w jednym miejscu nie, tak pojedynczo po, porozstawiane. Ale stało ich tam naprawdę sporo. Po tej świerczynie tam przeszedłem się, to dwie kureczki tylko tam stały. Zaraz je poobcinam, ale widzę, że tam również stoi parę. I tak jakby ktoś chciał się wybrać, to w taką świerczynę warto wejść. Bo podgrzybków ja nie zbieram, a podgrzybków było trochę. Miodóweczek też było sporo. Nawet chyba więcej od tych podgrzybków. Tak po parę sztuk stoi, nie mogę gdzieś takiej większej gromadki trafić. Przyszedłem tu w koło i znowu nic nie ma, tylko te. Tu tak co kawałek trafiają się i kurki, ale i stoi tu bardzo dużo podgrzybków. Kurczę, ja ich nie biorę, ale gdyby je brał, pójście tam, gdyby je brał, no to nie wiem, czy ja bym już nie miał pełnego kosza. Stoi tu naprawdę ich sporo. Dużo tu mijam podgrzybków. W niektórych miejscach to podgrzybek za podgrzybkiem stoi. A tu jaka ładna gromadka kureczek. No i tu jakie śliczne już dorosłe. Tam przy samym drzewie również.
O, jest ich tu kilka. Tu jest, tu jest następny podgrzybek. I tych podgrzybków ja tu w tym młodniku widzę, że jest ich sporo. Ja ich nie biorę, ja tam zdążę sobie podgrzybków nazbierać. Ja głównie dzisiaj kurka. Mnie tylko kurka interesuje. Ale żeby o tej porze tyle podgrzybków było, to sam jestem zdziwiony. No spójrzcie. Wycinam tu kureczki, bo tu jeszcze ich jest trochę. Tam widzę przy drzewie również stoi. Kurde, musiałbym przejść. O, tu stoi również. Wycinam tutaj kureczki. I wszędzie, czy kurki są, czy ich nie ma, to stoją podgrzybki. Tu stoi, tam stoi, tam widzę również. I tych podgrzybków, no jest ogrom. Kurczę, jest naprawdę ich sporo. Ja tu nie będę się nawet rozglądał, bo nie mam czasu tu za podgrzybkami się patrzeć. Ale no, kurczę, tak jak jesienią tu jest wysypane. Tak jak jesienią by to było, kurczę. Tyle podgrzybków. Tu następna gromadka kureczek. O, tam jeszcze. O, pod kijkiem jeszcze się trafiły. Tu widzę podgrzybeczek znowu ładny stoi, ale i tu jaki placyk kureczek. Wiele jest ukrytych takich pod tym mchem. Dopiero jak się zbiera, dopiero je się dostrzega. Tu takie ładne.
O, tu znowu podgrzybeczek. O, tu następny. A tu kureczki. Jakie śliczne. O, tu jaka ładna kureczka. Ale się trzyma. To ją położę. O, widzę druga. O, tu jakie też są w tych gałęziach. O, tak jak wspominałem, niektóre prawie że niewidoczne są. Takie piękne i w tym igliwiu nawet ich nie było widać, tak zakryte. Ale nóżki jakie długie. O, tu jeszcze jakie piękne. To tylko położę, żebym wiedział, gdzie mam zbierać. Ale niektóre takie po, <clears throat> popodsychane już. Mało deszczu.
Tu trafiłem trochę kureczek. I tak wycinam. Tu jeszcze są. Tu widzę. Też jest, ale obejrzałem się i widzę, że tu jakaś większa gromadka stoi. Jakie piękne. Te jakie czyściutkie, kurczę. Te jakie czyściutkie. Takie to aż miło zbierać. Podgrzybeczek również stoi. Spójrzcie tu jakie piękne miejsce. Tam również stoją. No tu jakie ładne. Tu następne. Tam widzę też maluszek. Tu też jakie ładne. No dobra. Trzeba brać się za zbieranie. No widzę, że tu też trochę jest tych kureczek. Ale już tyle w koszyku. Ale muszę się zbierać. Dzieciaki dzwonili, że już są u mnie. No to muszę zawracać do chaty. O, tam następny.